Lubuskie Centrum Informacyjne jest dzisiaj w murach Filharmonii Gorzowskiej, gdzie gości też w regionie lubuskim, w Gorzowie Wielkopolskim, wiceminister kultury pan Maciej Wróbel. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry.
Dobre wieści dla tego obiektu. Jakie?
Przede wszystkim Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które współprowadzi Filharmonię, czyli współfinansuje de facto, będzie robić to nadal. I to jest news. Dzisiaj ogłosiłem tę informację. Ta decyzja jeszcze formalnie nie zapadła, ale taka wola ze naszej strony jest.
Jest też wola współpracy z jednostkami kultury. Było takie robocze spotkanie w Gorzowie z dyrektorami jednostek kultury, bardzo pracowite. Jakie wnioski?
Dużo bardzo fajnych pomysłów, dużo uwag, też dotyczących chociażby programów ministerialnych. My w tym roku po raz pierwszy zrealizowaliśmy nabór wniosków w oparciu o zupełnie inne kryteria. Przez 9 lat poprzednich rządów dotacje przyznawane przez ministerstwo były zwykle przyznawane z dużym opóźnieniem. Czyli trwał już rok kalendarzowy, rok budżetowy, a jednostki nie wiedziały, czy otrzymają wsparcie, czy nie. Staraliśmy się, aby to przyspieszyć, więc do końca marca wszystkie konkursy są rozstrzygane i każdy wie, na czym stoi, mówiąc kolokwialnie. Ale też rozmawialiśmy o tym, jakie wyzwania czekają instytucje kultury i jakie problemy. A jednym z tych problemów jest chociażby brak 13. pensji. Ministerstwo Kultury ten problem zauważa, chcemy o tym rozmawiać, ale do tego potrzeba ogólnosamorządowej zgody, bo głównym beneficjentem są instytucje prowadzone przez jednostki samorządu terytorialnego, co oznacza, że to samorządowcy muszą pokrywać te koszty.
Jest tu światełko w tunelu? Jest takie wstępne porozumienie między samorządami, czy jesteśmy na początku tej drogi?
Samorządy zawsze mówią tak, dajecie nam obowiązki, no to dajcie pieniądze. Tylko tutaj jest trochę inna sytuacja, bo ani państwo, ani Ministerstwo Kultury nie ma wpływu na liczbę zatrudnionych pracowników w samorządowych instytucjach kultury, ani na ich wynagrodzenie. I trudno jest dzisiaj to państwo obciążyć tym obowiązkiem, ale niektóre samorządy, które uważają, że należy wspierać tego typu działalność, same przyznają coś w formie 13. pensji. Nie zawsze jest to 13. pensja, jest to po prostu roczna premia.
Panie ministrze, co z ustawą medialną i czy realne jest odwołanie całego składu Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji?
Ustawa medialna jest na finiszu swoich prac. Myślę, że do końca kwietnia zostanie wpisana do wykazu prac rządu po to, żeby Sejm zajął się nią na przełomie czerwca i lipca, by w sierpniu trafiła na biurko nowego już prezydenta. Jeżeli chodzi o skład Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, tutaj są dwa wyjścia, albo sama ustawa będzie rozszerzała liczbę członków Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, co oznaczałoby wygaśnięcie obecnego składu Rady, albo może być to sytuacja, w której to Sejm i Senat będą wnikliwie analizować sprawozdanie Krajowej Rady i przedłożą je dopiero nowemu prezydentowi do zaopiniowania. W przypadku, gdy Sejm, Senat i prezydent odrzucą sprawozdanie Krajowej Rady, obecne przepisy mówią wprost, kadencja Rady wygasa.
Wiemy, jak w mediach regionalnych oczekują media regionalne na środki, które są też zblokowane w jakimś sensie. Czy tu jest jakieś światełko w tunelu? Także dla lokalnych rozgłośni, także w Lubuskiem.
Jeżeli chodzi o media publiczne, to one dzisiaj są w okresie przejściowym, są w stanie likwidacji i co oznacza wielką reorganizację mediów publicznych i nowa ustawa ma dać im stabilizację, przede wszystkim finansową. W przypadku mediów lokalnych moim osobiście zamierzeniem jest wzmocnienie roli mediów niezależnych, mediów lokalnych, które jeżeli uda się przeprocedować, to przy udziale Komisji Europejskiej otrzymają od nas dodatkowe wsparcie. Dzisiaj prawo tego typu wsparcie wyklucza.
I ważna data dzisiaj to 80 lat tak naprawdę tej gorzowskiej kultury i ta ważna sesja. Z jakim akcentem?
Inauguracja roku kulturalnego to chyba nie jest tylko symboliczny moment. To jest taki moment, kiedy przeszłość się ściera z teraźniejszością, ale my cały czas mówimy o przyszłości, czyli idziemy dalej, co chcemy zrobić, co chcemy zrobić dla kultury przede wszystkim, bo kultura jest bardzo ważnym elementem naszego życia. Ja zawsze powtarzam, że kultura to nie dekoracja codzienności, to jej fundament. Jeżeli tak będziemy o tym myśleć, to przełożymy też kulturę na zyski, chociażby w gospodarce. Każda złotówka wydana na kulturę wraca do budżetu gminy, miasta, państwa jako 3 złote wydane do gospodarki. To trzeba zauważyć. Każdy samorządowiec, każdy przedsiębiorca, jeżeli to dostrzeże, to będzie zupełnie inaczej patrzył na wspieranie kultury.
Kulturalnie kończymy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
To była rozmowa dnia Lubuskiego Centrum Informacyjnego, wyjazdowa, jak Państwo widzą.